Witam was, jestem Bioly siedem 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 siedem. Ze mną gościnnie jest Doppler, czyli Adam.
Dzień dobry.
Z nim nagrywam pierwszy raz i ocencie, czy mam z nim nagrywać nadal, czy bez niego. No jesteśmy teraz w Minecrafcie na mapie Escape Red and Blue. No to zaczynamy. To chodź, wbijaj do... Kli- kliknij guzik.
Ekran.
Nie czytaj tego. <laughs> Coś tam wit. Otworzyło ci się coś?
Tak, skakuję.
A mi nie. Ej, a, no dobra, mi się otworzyło.
Oła.
Ej, jesteśmy razem?
O. Klikam tu.
No dobra, ja wbijam. Czekaj. Co tu? Ehe. Aha, no dobra, możesz iść, chodź.
O.
Czekaj. Ja i... Ej, czerwony tutaj na parkour nie ma. Ej, co to jest? Aha, ilu jest chyba graczy?
Nie! Pokaż mi to.
Co, co to jest?
No kliknij, pstyk. Aha, to trzeba ten kod ustawić jakiś.
Nie, musisz mi klikać. A ja sk-
Ej, ja jestem czerwony.
Aha, to ty chcesz robić escape'y. Skakać znaczy. Czekaj.
To był reset. Kliknij button one. Jeden, button dwa,
Hop.
button three.
I skacz i pociągnij dźwignię.
A gdzie to jest? O.
Nad tobą. No i hop.
A idę. Ała.
Okej. Okay. Jak chcesz, to czytaj, ja nie czytam.
No nie też.
O kurde, ale lag. O, o Jezu.
O Boże, mi, ja też.
A, ale spadły F P S. No dobra.
O, już dobrze.
Fuck. Jezu.
Klikam.
No kliknij. Oho, to ja idę, bo tu jest park.
Nie, ja jestem czerwony. Ty mi klik.
Ale chcesz parkour czy nie?
No dobrze, że przejdę.
Bo, a ja chciałem parkour.
O, co za szkoda. Klikaj mi. Potem ja ci kliknę, to też przejdę. O, otworzyły ci się drzwi, patrz.
Czekaj. No jestem.
Oglądam dispensera, klikam. Dostałeś coś?
Nie. Czekaj.
Ja też nie.
Kliknij jeszcze raz. Tam nic nie ma.
No, coś.
Yy, aha, to chyba coś powinno być.
No, coś powinno, ale nie.
Aha, ty chyba musisz skakać do końca i tam coś może...
O, skrzynka. Redstone i dźwignia.
No.
Aha, to mam ci dać.
Aha, no, racja.
A ty pewnie też mi coś będziesz musiał dać tam na końcu.
No,
Albo tak, tu jest też skrzynka u ciebie.
no daj mi.
Już ci daję.
Włóż mi tu i strzel.
Dobra, dzięki.
Masz.
To idę dalej.
I ty też będziesz mi musiał coś dać.
Yy, nadal utknąłem.
Trzy patyki.
Tak.
A masz coś jeszcze oprócz
A no właśnie, mogę chyba stworzyć... Jeśli mi się nie myli. Tak.
redstone torcha?
No. Okej.
Idź.
O, i znów mogę. Aha, i już wiem, o co chodzi.
No co?
Bo ja mam jeszcze jedną dostępną y, do stworzenia redstone torcha.
No to chyba mi musisz dać też.
No to ty tam skacz, ja ci idę to dać.
Kurczę.
No to przepłyń tam.
No już, już, wdrapuję się po drabince.
Mhm. Masz?
Dzięki.
Okej.
Idę.
Muszę też pilnować, żebyśmy się zmieścili w piętnaście minut. Głupi limit. No chodź. Bu, a ja to nic nie miałem fajnego do robienia. <clears throat>
Ym, o, czekaj. Yy, pół lewy.
Aha, czekaj. Nie ciągnij, teraz ciągnij. Nie, jeszcze nie. No ciągnij.
A!
O.
Gdzie my jesteśmy?
E, o, wreszcie jesteśmy my gdzie indziej. Quick. Aha, mój nasz znajomy.
Pospiesz się, ja tu się utopię.
W Minecrafcie nie da się utopić.
Tak? To się przekonamy.
Aha. No już, wybijaj.
Już dwa serduszka straciłem.
Uratował. Bo trochę nie wiedziałem, o co chodzi. I z-
Do pułapki. Ja trafiłem do pułapki, no nie. To
Czekaj. O, tu coś pisze. A jakaś głupota. O, tu jest parkour, kurde.
O.
Mogę poskakać.
Ui.
Utop się.
A tam są jakieś guziki.
To klikam wszystkie po kolei.
A do drzwi to są. Y, złoty guzik. Czekaj, jeszcze nie klikaj.
Nie, już wszystko poklikam.
Kliknij. No kliknij mnie. O. Dzięki.
Bo. Ale dostałeś skróty. Aha, dla... Jeju.
Ale lagi! O szlak. Kliknij mi teraz diamentowe. I lazurowe. O, ale lag.
Właśnie strasznie czasami F P S-y spadają.
No. O no.
Co?
Mamy skrzynkę z dźwigniami. Biorę cztery. Albo jedno wezmę.
Nie, weź wszystkie lepiej. No i...
Nie. Albo do. A jak zginę, to co? Będzie po sprawie. Biorę pięć.
To się zrespi. Bo była mowa, jak czytałem, że nie można nic respić, chyba że zginiesz i itemki się zniszczą, a będą ci potrzebne.
Biorę pięć, otwieram drzwi.
Aha. Teraz od końca.
Lazurowe. Dzięki.
Diamentowe. No, jestem dalej. Idę. U. O, ale lak. O, już. I złote.
Okej. Już siedem minut czy sześć nagrywam.
Tak?
No tak przy trzynastu skończę.
Dla mnie to sekundy. Ała.
No i daj dźwignię.
Czekaj, mam takie lagi. Zostawię sobie jedną. A nie, daj, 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 daj. Ej, daj mi jedną, bo ja sobie <laughs> wyrzuciłem wszystkie.
Jezu, po co?
O, no dobra, dobra. Co teraz? Tu coś czerwone, tam idę kliknąć.
Nie.
I co teraz? O.
Bu. O, drzwi się otworzyły, nie musiałem używać dźwigni.
No, mówiłem, żeby wziąć jedną. O, mi też się otworzył. Ej, otwórz mi z powrotem.
Ups, ja już utknąłem.
No, otwórz mi, dzięki. O, tu mam jakąś tam. Mam y, dwanaście domowych desek, wiadro z wodą i sztabkę żelaza.
O, widzę cię! Widzę cię, spójrz w dół.
Gdzie ty?
W dół!
<laughs> No, ty. Widzę cię też.
Okej, no to wreszcie.
No tak, dwanaście desek, y, jedno wiadro z wodą i piętnaście żelaza.
A ja tu mam jakiś guzik. I tyle.
No to mi chyba potrzebny, bo ja tu muszę prze... bo ja tu nie wiem...
Ale guzik, który przyczepiony i tu są jakieś szyny.
No, ja też mam tu szyny.
A masz coś, miałeś coś, mów co miałeś w tej skrzynce.
Pięć żelaza, dwanaście ym, dębowych desek i pięć sztabek żelaza.
E, to musisz tak, e, zrób wózek i na niego daj i zrób skrzynkę, no i włóż na ten wózek skrzynkę. I, ben, i włóż mi tam resztę, to chyba mi się, to chyba mi będzie potrzebna.
Okej.
W razie czego ci zwrócę. Czekaj. Kurde, ktoś do mnie pisze, a trudno. Czekaj. O, okej, okay, to wyłączę tylko.
Okej, puszczam.
No dobra, puszczę. Okej.
Poleciało.
O, wiadro z wodą, właśnie to mi było potrzebne.
No, bo to miałem. Tylko ja tu jestem w pułapce.
Czekaj. Fuck. Fuck. Dobra, nie utonąłem.
Otwieraj mi tu drzwi.
E, mam dwie dźwignie.
No, jedna mi to jest potrzebna.
Spoko, już ci daję. Czekaj, kurde, ale lag.
Może mi odeślij w wagoniku, co?
No, muszę wrócić, Jezu, nie poganiaj.
Jedzie.
Dostałem. Wiaderko wziąć?
No weź se. Dałem ci, bo było twoje. E, tu pisze jakaś y, dump the bucket. Aha, ja tu mam wrzucić bu- y, ja miałem tu wrzucić ten bucket.
<laughs> Nie, no to... Ale przecież...
Nie, daj mi! Dawaj, ja tu zniszczę i mi rzuć. Rzuć mi. Raz tylko to.
Ej.
Na przyszłość już nic nie będę chciał.
Sekunda, sekunda.
Mów co chcesz, ja idę dalej.
Y, Już, już jestem.
No wbijaj. E, czekaj.
Mam tu dźwignię przy drzwiach.
No to wbijaj. Aha, ty tu jesteś. No.
Na górze.
No i spójrz, co tu pisze. Czytaj mi, bo ja tu jestem i...
Gdzie? Gdzie piszę?
No tam masz ta, ta tabliczkę u siebie.
Y, up. Down.
Y, tu nie ma down. Aha, już wiem, o co chodzi. No dobra, czekaj, kliknę reset. No, dajesz.
Up.
Mhm.
Down.
Aha.
A. A, po prostu A.
Aha.
Left.
Aha.
I B.
Jeśli to powinno teraz zadziałać. O, działa.
Idę. A! Gdzieś spadłem. Ała.
Obok mnie.
O, cześć. Guzik.
I tu też, dawaj na tamten. No ten jest mój, sio.
No dobrze, idę, idę.
Cześć. Co zrobiłem?
Ta, ta. Tam jest dźwignia na diamentowym bloku.
O, to pani doktor, to.
Ty musisz tu chyba stanąć.
Bo to musiał rozebrać szafę.
Tu, tu, tu.
No leć tam, tam masz drzwi.
A tak to to masło
Ale ty jesteś niebieski.
No, no to wejdź w to.
wszystko i a to wyrzucić, bo to było popękane te wszystkie takie, no.
Jest. Słychać u ciebie chyba rodziców czy kogoś.
Niestety.
Y a, okej, gdzieś jestem. Tu mam. Pomogło ci w czymś.
Zrobił takie podwójne.
Ej, stań na żółtym, na żółtym.
I co się stało?
Nie wiem, może dźwignię miałem ciągnąć. No wstań na tym.
No stoję.
Czekaj.
Czym powiedziałam, mówię, chyba pani myśli, że myśmy się wieszali na tym bloczku, nie?
A czekaj, mi się tu podniósł blok.
Mówi, ja nie mówię, żebyście się wieszali.
Jej.
Może doskoczę. Tak, o, udało mi się dźwignię przesunąć. Otworzyło ci się coś?
Nie.
A mi się tam dźwignię udało. A, tu mi się... Aha, drugi blok mi się post... Do góry... O. Otworzyło ci się.
Aha.
Chodź.
Okej. Czekaj. No i tym gestem kończymy pierwszy odcinek z Red and Blue. Cześć!